Ta historia jest prawdopodobnie jedną z najsmutniejszych i najokrutniejszych, jakie opowiada nam Biblia. W rozdziale 4 wersetu 8 Księgi Rodzaju Biblia opowiada o dwóch braciach, którzy zachowywali się odmiennie. Z jednej strony mieliśmy Abla, człowieka oddanego Bogu, który wykonywał swoją pracę, aby podobać się Bogu. Z drugiej strony mieliśmy Kainę, młodego mężczyznę, który był rolnikiem i który nie był tak oddany Bogu. Biblia mówi, że ci dwaj bracia mieli smutny koniec i Bóg przeklął jednego z nich. Zostań z nami w tym filmie, a zrozumiesz historię Kaina i Abla oraz tragiczny koniec tych dwóch braci. Ale zanim przejdziemy do naszego filmu, zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek powiadomień. Teraz, gdy już to zrobiłeś, możemy przejść do naszego filmu. Biblia mówi, że kiedy Adam i Ewa zostali wygnani z ogrodu Eden z powodu grzechu, mieli dwoje pierwszych dzieci, Kainę i Abla. Byli oni pierwszymi dziećmi pierwszej ludzkiej pary, którą Bóg stworzył na ziemi. Biblia mówi, że Kain był rolnikiem, a Abel pasterzem owiec. W pewnym momencie obaj bracia postanowili przynieść Bogu ofiarę, aby podziękować Mu za wszystko, co Bóg uczynił w ich życiu. Jednak ich ofiary zostały przedstawione w różny sposób. Biblia mówi, że Abel ofiarował najlepsze części swojej trzody, okazując hojne i szczere serce. W przeciwieństwie do swojego brata, który przyniósł tylko symboliczną ofiarę, bez takiego samego zapału i poświęcenia, jakie przyniósł jego brat Abel. I tutaj wydarzyło się coś niewiarygodnego. Biblia mówi, że Bóg przyjął ofiarę Abla, ale odrzucił ofiarę Kaina. Czyn ten miał poważne konsekwencje dla serca Kaina. Biblia mówi, że fakt, iż Bóg odrzucił jego ofiarę i przyjął ofiarę jego brata, wywołał w sercu Kaina uczucie gniewu i zazdrości, które go pochłonęło. W końcu jednak Bóg stanął przed Kainem i zapytał go, dlaczego był taki zły. Ale Kain nie posłuchał Boga, a Bóg mimo to nadal prowadził Kainę, aby wszedł na właściwą ścieżkę i nie wywoływał tego uczucia nienawiści, które wywoływał u swojego brata. Ale Kain nadal ignorował Słowo Boże i Biblia mówi, że pewnego dnia Kain zaprosił swojego brata na wieś. Tam Kain powstał przeciwko swojemu bratu i zabił Abla. Czyn ten doprowadził do czegoś, co nigdy wcześniej nie miało miejsca w historii ludzkości.
Kiedy Kain to zrobił, Bóg ponownie zapytał Kaina o miejsce pobytu Abla, próbując go skonfrontować, aby Kain mógł wyznać swój grzech. Jednak Kain odpowiedział Bogu nonszalancko, mówiąc: I czyż jestem stróżem brata mego? W tym momencie Bóg zganił Kainę i przeklął go, pozbawiając go zawodu rolnika i skazując na trudne życie na ziemi. Historia ta jest często interpretowana jako ostrzeżenie przed niebezpieczeństwami zazdrości, zawiści i braku troski o bliźnich. Podkreśla również znaczenie szczerego uwielbienia i posłuszeństwa Bogu. Z jednej strony mieliśmy Abla, który ofiarował Bogu to, co najlepsze, z radosnym sercem, podczas gdy Kain ofiarował bez takiego samego poświęcenia, co z kolei miało poważne konsekwencje dla życia Kaina, a życie niewinnego człowieka zostało przedwcześnie odebrane. A sposób, w jaki ta historia kończy się dla dwóch braci, jest raczej smutny. Abel został zabity przez kogoś z własnej krwi, a Kain został przeklęty przez Boga i skazany na życie jako uciekinier na ziemi. Według Biblii, w Księdze Rodzaju 4, rozdział 11, werset 12, Bóg mówi do Kaina: I teraz jesteś przeklęty od ziemi, która otworzyła usta, aby przyjąć krew twego brata z twojej ręki. Gdy będziesz orał ziemię, nie da ci już swej siły. Będziesz zbiegiem i tułaczem na ziemi. Ta klątwa wskazuje, że ziemia nie będzie już produktywna i hojna dla Kaina. Jak wspomnieliśmy na początku, Kain był rolnikiem i polegał na urodzajności ziemi. Jednak Bóg przeklął Kainę, mówiąc, że jego życie jako rolnika nie będzie już takie samo. Nie będzie już dobrym rolnikiem, ale także uciekinierem i będzie poruszał się po ziemi w strachu i niepewności. Co więcej, Kain nie miałby już stabilnego domu. Jego grzech przeciwko bratu przyniósł poważne konsekwencje dla życia Kaina. Po otrzymaniu przekleństwa Kain wyraził swój strach przed Bogiem i stał się zbiegiem. Każdy, kto go znalazł, mógł go zabić z powodu tego, co zrobił. Ale Bóg nałożył na Kainę znak, aby go chronić. I każdy, kto zobaczył Kainę, nie zabiłby go z powodu znaku, który Bóg na nim umieścił. I Kain wyruszył do ziemi Nod, która leżała na wschód od Edenu, gdzie zbudował swoje życie i swoich potomków. W rozdziale 4 Księgi Rodzaju, w wersetach od 2017 do 1924 Biblia mówi o potomkach Kaina, ale aby film nie był zbyt długi, polecam wam, drodzy bracia i siostry, medytację nad tymi wersetami, abyście mogli lepiej zrozumieć, kim byli potomkowie Kaina. Historia Kaina i Abla wyznacza kluczowy punkt w historii ludzkości. Biblia mówi nam, że pierwsze morderstwo zostało popełnione przez Kaina, a czyn ten otworzył drogę do kolejnych. Morderstwa będą miały miejsce w całej historii ludzkości. Kain pozwolił, by w jego sercu zagościło uczucie zazdrości, które miało poważne konsekwencje dla jego życia i historii. Zabił swojego brata z zimną krwią, ale Bóg już go ostrzegł. Próbował przywołać go do porządku, ale Kain wolał jeszcze bardziej oddalić się od Boga, generując uczucie nienawiści i gniewu, które zakończyło się tragedią. Oczywiście jest to ostrzeżenie o tym, jak powinniśmy podchodzić do Boga. Abel poszedł z czystym sercem przed oblicze Boga, oferując to, co najlepsze. Do tego właśnie jesteśmy powołani, do dawania Bogu tego, co najlepsze. I to właśnie zrobił Abel, więc Bóg przyjął jego ofiarę. Podczas gdy Kain był rolnikiem i ziemia wiele dla niego wyprodukowała, nie przyszedł do Boga z takim samym zrozumieniem i bojaźnią jak jego brat. Obyśmy byli uważni na te uczucia, które rodzą się w naszych sercach i które często prowadzą nas z dala od Bożych dróg. Tak jak Lucyfer, zanim został potępiony przez Boga, wytworzył w swoim sercu uczucie nienawiści i zazdrości, chcąc być równym Bogu. To doprowadziło Lucyfera do wywołania buntu, który zmieniłby historię całego Bożego planu stworzenia. Jednak Bóg, przede wszystkim, ma dla nas lepszy cel. Zanim Kain został przeklęty przez Boga, Bóg próbował zwrócić jego uwagę, aby opamiętał się. Ale serce Kaina było już wypełnione tym uczuciem, które ostatecznie potępiło jego życie. I nawet po tym, jak został przeklęty, Bóg okazał swoje miłosierdzie Kainowi, umieszczając znak, który chroniłby Kainę przed zabiciem. Kain otrzymał możliwość dalszego życia na ziemi i wychowania własnych potomków. Mam nadzieję z głębi serca, że umiłowany brat zrozumiał tę historię i naukę, jaką wnosi ona do naszego życia. Bądźmy uważni na to, w jaki sposób przychodzimy do Boga i nie pozwólmy, aby w naszych sercach rodziły się uczucia nienawiści i gniewu. Szukajmy Boga w duchu i modlitwie i zawsze wypełniajmy Jego wolę.
Dziękuję wszystkim, którzy pozostali z nami do tej pory. Obiecujemy, że będziemy dostarczać więcej takich treści. Zapraszam do subskrybowania kanału, włączenia powiadomień i obiecuję, że wrócimy po kolejne wideo. Do następnego razu.